Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Drodzy parafianie, pozwólcie, że odczytam dekret księdza biskupa diecezjalnego Jana Kopca. W związku z wprowadzeniem stanu zagrożenia epidemicznego w Polsce w dniu 13 marca bieżącego roku, mając na uwadze przede wszystkim dobro społeczeństwa w łączności z Kościołem w Polsce, z dniem dzisiejszym zarządzam dla diecezji gliwickiej, co następuje. Po pierwsze, odwołane zostają planowe godziny mszy świętej we wszystkich kościołach i kaplicach parafialnych lub kaplicach według wyznaczonych na te dni intencji, jednak bez udziału ludu. Nakazuję jednocześnie odprawienie jednej mszy świętej każdego dnia do miłosierdzia Bożego w intencji wszystkich chorych osób w niebezpieczeństwie śmierci, personelu medycznego oraz o ustanie szerzącej się epidemii. Z powodów duszpasterskich udzielam prawa binacji i trynacji. Po drugie, ze względu na decyzję o sprawowaniu mszy świętej bez udziału ludu udzielam wszystkim diecezjanom oraz innym osobom przebywającym na terenie diecezji gliwickiej dyspensy od obowiązku udziału w niedzielnej mszy świętej. Jednocześnie przypominam o możliwości uczestniczenia w Eucharystii za pośrednictwem środków społecznego przekazu. Po trzecie, zawieszone zostają nabożeństwa gorzkich żali i Drogi Krzyżowej we wszystkich kościołach i kaplicach. Przypominam również o zawieszeniu wszelkich rekolekcji misji parafialnych, jak również wyjazdów i spotkań formacyjnych. Po czwarte, uroczystości pogrzebowe należy ograniczyć jedynie do trzeciej stacji na cmentarzu w obecności najbliższej rodziny nie więcej niż 50 osób. Msza święta pogrzebowa może być odprawiona w dniu pogrzebu, ale bez ludzi, lub w terminie późniejszym, w zależności od ustaleń z rodziną zmarłego. Po piąte, zaleca się otwarcie kościołów celem umożliwienia indywidualnej modlitwy, mając jednak na uwadze, by jednorazowo w kościele nie przebywało więcej niż 50 osób. Po szóste, zaleca się zorganizowanie dyżurów w konfesjonale w ciągu dnia. Po siódme, zgodnie z zaleceniem przewodniczącego Konferencji Episkopatu Polski zachęcam kapłanów oraz osoby konsekrowane do modlitwy różańcowej w swoich wspólnotach codziennie o godzinie 20:30, zakończonej apelem jasnogórskim, a wiernych w swoich rodzinach i domach.
Po ósme, zawieszam posługę nadzwyczajnych szafarzy Komunii Świętej do odwołania. Natomiast kapłani powinni udawać się do domów chorych osób jedynie w sytuacji zagrożenia życia, ale zawsze z zachowaniem należytych środków ostrożności. Kapłani powinni zachować obowiązek rezydencji, pozostając do dyspozycji wiernych. Ze względu na planowane dzisiaj wystąpienie arcybiskupa Stanisława Gądeckiego, przewodniczącego Konferencji Episkopatu Polski, mogą nastąpić zmiany co do niniejszych zarządzeń. Dlatego proszę księży o bieżące śledzenie poczty mailowej. Niniejsze zarządzenie obowiązuje do dnia 29 marca bieżącego roku. Podpisał biskup Jan Kopiec.